Absolwentów przychodzą do nas. Klasa mundurowa. Mundury, bardzo proszę szybko, może wy dziewczyny. Wasza koleżanka jest w sali pięćdziesiąt trzy i tam może wam więcej powiedzieć o strażakach. Proszę bardzo.
Nie wiem, dziewczyny, może marzyłyście kiedyś o pracy strażaka? Yy, no, chłopów tutaj nie ma, ale może <laughs> zacznę. Yy, praca strażaka bardzo ceniony zawód, dziewczyny.
Sekund. E, także mówię, jest e, z nami dziewczyna, która je, jako jedyna dostała się do szkoły aspirantów na starych zasadach, czyli jeszcze tak, e, na równe, równouprawnienie faceci i mężczyźni, czyli takie same testy sprawnościowe przechodziła co mężczyźni, co oni, co się, jestem w szoku, ale okej. Okay. No i ogólnie no to zaraz wam chłopaki zaprezentują.
I język angielski. No i tutaj właśnie możecie się rozejrzeć w tej sali. Tutaj mamy kuchnię, tam jest łazienka do dyspozycji właśnie naszej na, na różne ćwiczenia. Tutaj mamy typowy tak jakby pokój. No i w sumie
Coś Was ciekawi w tym, w tym zawodzie? Macie jakieś pytania? O przedmioty?
Tak?
Stereotypem, że handlowcy, którzy w głowie kasa w Biedronce albo sprzedawali ziemniaki.
Tak, tak. To po drodze coś jeszcze może opowiedzieć.
No to, to nie jest prawda, bo... bo tak, dokładnie, bo handlowcy możecie naprawdę pracować jako w przeróżnych zawodach.
Ja, tak jak mówię, jestem bardzo zadowolony, wszyscy mojej klasy tak samo są.
Zaczynając od magazynu, możecie coś tam obrócić.
Także ja serdecznie polecam i dziękuję.
To w magazynie tak, przyjmowanie towarów, wydawanie ich na salę sprzedażową, P Z, przyjęcie z zewnątrz, czyli P Z, W Z, W Z, czyli wydanie na zewnątrz.
Idziecie do działu finansowego. To też jest firma. A jak Was to nie interesuje, dział marketingu albo sprzedaż.
Ewentualnie dział sprzedaży, no to to wszystko
Na dziale marketingu uczycie się promować swoją firmę, reklamę robicie, żeby firma poszła do góry. Jak widać, ja jestem już trzeci rok na handlówce. Fajnie uczymy się pisać pism, czyli ofertę, faktury, zamówienia, które każda firma. Będziecie zakładać swoją firmę od podstaw i do samej góry. Jeśli macie pytania, tu koleżanka pokazuje paragony, możecie się nauczyć. Nic trudnego nie jest. Chce ktoś spróbować? Naprawdę, to nie jest nic trudnego.
Weź sobie tam może A ta oto koleżanka, proszę. Przyjdź tutaj, żebyście wszyscy zobaczyli. Jak myślicie? Tam jeszcze, chodźcie tu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No, no, Don Marcelo Corleone. Jak myślicie, skąd oni są? O, Deutschland.
A ten ziomeczek? Francja, kim on jest? Nie wiem. Brawo! Dobra, teraz tak. Tam jeszcze mamy takie coś, jak myślicie, tutaj jest? Koloseum, ale gdzie jest to Koloseum? No, we Włoszech pewnie tutaj. Tu jest taki zielony, taki niebieskie tapie, to jak Grecja, nie? Konopia? No. A teraz odwróćcie się, bo mamy Rumunię. To jest... Kim on jest? Tak jest. Dobra.